Zadanie dziesiąte, dany jest układ równań, no i fajnie. No i na którym jest pewnie przedstawiony, tak, tak, interpretacja geometryczna tego układu równań. Oba równania są już w formie funkcji liniowej. Przepiszmy sobie. I tak, we wzorze ogólnym mamy y równa się ax plus b. Zatem u nas w tym przypadku a jest równe 1, bo przy x nic nie stoi, znaczy 1, a b jest równe minus 1. A tutaj a jest równe minus 1, a b jest równe 1. Czyli mamy jakąś funkcję, która ma a dodatnie, czyli a większe od 0, więc jest rosnąca i ma przecięcie z osią OY w punkcie minus 1. Dobra. A ta druga znowu jest malejąca, bo a jest mniejsze od 0, a przecięcie z osią OY ma w punkcie 1. No to szukamy. Taka rosnąca, która ma w minus jedynce. Tak, tutaj rosnąca ma w minus jedynce. Tutaj rosnąca ma w minus jedynce. I te dwie nie mają, tak? Czyli to odpada, to odpada. Mamy tylko dwie możliwości. I teraz ta, która rosnąca jest, ma mieć przycięcie... Aha, dobrze, teraz ta malejąca ma mieć przycięcie w jedynce. Czyli w A malejąca ma w jedynce i w B nie ma. Czyli B też odpada. Oj. Z tego wynika, że mamy tutaj możliwość tylko w podpunkcie A.